Będę chciał rozlać między 200 a 250 litrów na hektar. Prawdopodobnie to będzie, znaczy na pewno będzie pierwsza, ale raczej będzie ostatnia dawka. Czy na raz bym chciał to rozlać, znaczy się nie rozsiać, rozlać. Z dwójką będę jechał, 3/4 gazu, tak na wyczucie już. No i zobaczymy. Ale jeżeli pójdzie z 200 litrów, no tak powinno mniej więcej pójść. Najlepiej, żeby poszło z 220. Jakby poszło takie 200, no to jeszcze będę mógł dorzucić. W tamtym roku zrobiłem na raz i chyba w tym będę też tak celował, żeby już nie kombinować, nie jeździć za dużo, no ale zobaczymy. Jeżeli mi wyjdzie za mało, no to po prostu najwyżej stówkę się dorzuci i zrobi się drugą dawkę. A jeżeli mi wyjdzie 250, to nie wjeżdżam już nic, tylko ewentualnie odżywki do liścia i tyle. Dobra, przejechałem. Tak mniej więcej to wygląda. O, dobra. To zobaczymy zaraz, jak to nam zejdzie. O ty! Dobrze, że wyszedłem, bo końcówka coś nawaliła jedna. Tyle co je sprawdzałem. No ale to tak jest. Przyjdzie na wodzie inaczej, na RSM-ie też inaczej. Dobra, obracamy się. Przejechałem na drugie pole, słuchajcie, błąd popełniłem, muszę się do tego przyznać. Przejechałem poprzeczkę na trójce i w jedną stronę, także mi tu troszkę za mało wyszło i na pewno będzie poprawka. Może nie całego pola, ale gdzieś tam trzeba będzie przejechać. No trudno, popełniłem błąd. To nie jest winny, niech kamieniem rzuci. Ty, się zamartwię, trzeba będzie po prostu poprawić. Co wy we mnie tak kamieniami rzucacie? Bez winy? Wbiłem dwa razy trójkę i kurczę, i mi się pochromoliło to wszystko. Ale no przyznaję się. Czasami tak wychodzi po prostu i tyle. Myślę, że tu już będzie dobrze wychodziło. Zobaczcie, jak te krople się rozkładają. O, ładnie. Zboże jest suche. Ważne, żeby było suche w momencie aplikacji, żeby nie doszło do poparzeń albo do jak najmniejszej liczby, ale jak i będzie suche, to nie będzie poparzeń, krople się nie będą zbierały na liściach. Żeby nie było wiatru, bo wtedy może duży wiatr tą strugę, te krople rozbijać i wtedy będzie pył się robił, wtedy już 100% są popalenia. Najlepiej, że właśnie, żeby całe krople docierały do ziemi, do liści, no do ziemi, no.
Dobra, ja muszę się zatankować, bo jeszcze troszkę pryskania przede mną, rozlewania. Ok, jest korekta ustawień, tak na dwójką, tak jak mówiłem, ale na pół gazu z GPS-u mi tu na telefonie pokazuje między 4 a 5 km na godzinę i ciśnienie jest 2, 2, 2 bara, także powoli sobie jeżdżę. Powoli jeżdżę. Już nawet nie tego, nie wbijam innych biegów na przejazdach, tylko sobie powolutku dojeżdżam, żeby znowu nie popełnić gafy. Tu na razie jest ok. No i teraz zaczęło wychodzić, sobie jeszcze zmierzyłem odległość, także poprzeliczałem szybko i jest na razie good. Dobra, ja kończę robotę, jadę się jeszcze raz zatankować i na następne pole. Czyli jakieś 200 litrów na hektar. Myślę, że dla pszenżyta to powinno wystarczyć, ale jeszcze będziemy monitorować to na bieżąco. Jak coś, to się dorzuci troszeczkę tam jeszcze, ale to raczej tylko w liściu. Dwójka jest. Raczej do liścia dodamy coś. Także tu już powinno, myślę, że się zakończyć nasze działanie.